Witajcie, dzisiaj przetransportujemy sobie kolejny gabaryt Manem TGX-em. Taki zbiornik. Ruszamy 160 km. Tak się prezentuje ten zbiornik. Waży 60 ton, więc sporo. Wyjeżdżamy z firmy, 160 km. Ciężko jest z tym ruszyć, to 60 ton.
Skręć w prawo.
Ale jak się już ruszy, to już jest dobrze. Ups, niechcący zatrąbiłem. Rozpędzamy się.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Powoli, ale się rozpędzamy.
Skręć w lewo, a następnie skręć w prawo.
Wyjeżdżamy na główną drogę.
Skręć w prawo.
Znowu trzeba będzie się rozpędzić. Już eskorta policji jest. Piloci już jadą. Jeden za mną już ruszył. Jeden jedzie przede mną. Powoli się rozpędza man. Ma ogromny transport. 60 ton bierzemy, to jest ogromny ładunek. I bardzo ciężki. 150 km zostało.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Man się rozpędza powoli.
Zjedź w prawo.
W sumie się nie dziwię. Niektóre auta by się 3 razy wolniej rozpędzały z tym ładunkiem. Ta naczepa ma hamulec naczepowy. Przetestujemy hamulec naczepowy. Dość dobrze hamuje. Jak na taki ciężar, no to dobrze.
Będziemy teraz... O nie, mandat dostałem za przekroczenie prędkości. Teraz będziemy jechać takimi zwykłymi drogami. Paliwa mamy full. To nie, tu będzie lekko pod górkę. Nawet na trzecim biegu słabnę.
Jedź prosto.
Policja się w mieście ustawiła. Ten pilot coś wolno jedzie. Nawet bardzo wolno. Ups, najechałem trochę na trawę. Tutaj jakiś most. 111 kilometrów zostało. Tak wygląda ładunek. Jest ogromny. O nie, tu będzie pod górkę. Ale ten pilot jedzie na niemrawo. Dwójka. Na dwójce słabne dalej. Tutaj zablokowana droga. Teraz wjazd do tunelu będzie i 100 kilometrów zostało. Tunel. Ups. Najechałem na krawężnik. To się ledwo mieści tutaj. Ledwo się to coś zmieściło. Ale ładne widoki. 80 kilometrów zostało, dokładnie 87.
Tak wygląda cały zestaw. Jest gigantyczny. Ciekawe, czy mógłbym teraz podnieść oś w tirze. Mogę podnieść oś w tirze. Opuszczę ją. Opuszczam. Rozpędzę się, rozpędziła się. Ups. Bym zahaczył tym o tunel. W tunelu muszę tak bardziej środkiem jechać, żeby nie zahaczyć tym. 60 km zostało. Około godzinę eurotrakową to przejadę. Albo trochę więcej. O, na mapie widzę już cel. Ale zaraz zniknie. O, znikł. O, policja mnie wyprzedza. 45 km zostało. Tutaj będzie jakiś most. Kolejne auto mnie wyprzedza. O, dużo aut tam za mną jedzie. Nie wiedzą, czy mnie wyprzedzać, czy jechać za mną. Ale ten pilot zahamował, prawie w niego uderzyłem. Jakbym miał słabe hamulce, to bym w niego uderzył.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Zjazd z autostrady.
Zjedź w prawo.
Ciekawe, czy będę słabo na trójce. Słabnę trochę. Ale wyjadę. 25 kilometrów. Druga autostrada. Za chwilę to dojedziemy do miasta, docelowego.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
I do firmy.
Skręć w lewo.
10 kilometrów zostało. O, jeszcze przejazd kolejowy będzie. Ciekawe, co by się stało, jakby przejechał pilot i zamknęłyby się szlabany. Ciekawe, czy by mi nie przerwało transportu.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
O, tu trzeba będzie uważać, żeby znaków nie wykosić. Tutaj chyba najadę na krawężnik lekko. Ale to tylko lekko. Tutaj jest już firma. Już nie mam eskorty.
Kolejna trasa za nami. Oby więcej tak.
O, prawie uderzyłem w bramę. Teraz gdzie ja mam to coś zaparkować? Chyba tu trzeba jechać. A tam to mam zaparkować. O, tutaj coś chyba robią w tej firmie. Tam się coś rusza. Telewizja nawet tutaj jest. I dowiozłem gabaryt. Nie rozbiłem auta. Na dzisiaj to tyle. Jak chcecie więcej filmów, to subskrybujcie, lajkujcie, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!